Siemanko, jestem Barto zero cztery, Barto zero zero cztery i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft z Bartkiem na modach. To już czternasty odcinek. Postanowiłem, że w tym odcinku jeszcze nie zajmiemy się mechanizmami, ponieważ e, na razie nie mam pomysłu, co byśmy może, mogli zrobić, dlatego propozycje piszcie w komentarzu. Tak, piszcie w komentarzu propozycje. Do dyspozycji macie moda e, mechanizm, e, Industrial Craft dwa, wiele innych modów. No w sumie Husbox cztery tam gdzieś jest lista. Tylko czekajcie, bo ja chyba mam tryb oszukiwania. Nie, tryb recept. Bo sobie testowałem coś na, na <clears throat> innym świecie. Eee, takie rzeczy różne z mechanizmami, ale nieważne. W tym odcinku postanowili, postanowiłem, żebyśmy się zajęli płotem. Płotem, ponieważ... <clears throat> O, patrzcie, jak to fajne jest. Jak jest full, to i tak pracuje. Zarąbiste. Ale śmieci. Postanowiłem, że zrobimy sobie płot. Tak, tutaj się nam wszystko robi. To się nic nie zmieniło. Tylko sobie ogarnąłem ekwipunek. Aha, jeszcze jedna rzecz, czekam na coś. Dokładnie na to. Wow, trochę dużo tego się zrobiło i bardzo, bardzo dobrze. Bo płotek myślę, że z piaskowca i płot oczywiście jakiś taki zwykły też. I zaraz wam pokażę w ogóle szklarnię, jak to wygląda. Patrzcie. Zasiałem tam, ale to, o tym za chwilę. Eee, płotki jakieś mam. O, mam trochę nawet. Wow, mam płotki, ale coś tam trzeba też skopiować, nie? Nie starczy. <clears throat> I postanowiłem właśnie, żebyśmy sobie płot zrobili. No co to za domek bez płota? Patrzę na minimapce, to będzie fajnie wyglądać. Oczywiście płot będzie jakiś duży, no bo skoro mamy takie duże... Mm, to... Skoro mamy takie duże tutaj <clears throat> pole, nie? No to musi być tak dość dużo tutaj działka, ponieważ ja tutaj będę planował dużo takich wybudować rzeczy. Może nieprzydatnych mi w codziennym graniu, ale zawsze będzie coś wybudowane, tak? Co z tego, że mod? Nie będziemy cały czas w piwnicy siedzieć. Trzeba też coś robić. Tak jak szklarnię zrobiłem, wieżę, znaczy no wie-, wieżę to tak do przemysłu trochę, nie? Ale, ale zrobiłem. Tutaj mamy problemy z tym cholerne. Ja bym tutaj proponował jedną rzecz zrobić, tylko nie wiem, czy to będzie działać. Ale to się zobaczy. No dobra, mniejsza z tym, idę stąd, więc tu może śmiecić. A, czekajcie, bo w sumie tak poszedłem, że nie zrobiłem. Urzesz ty w dupę jeża. <clears throat> Na razie wystarczy. <laughs> Dobra, wezmę to. Ja już wiem, jaki będzie schemat tego wszystkiego.
Jeszcze trzeba zrobić... Mm, jeszcze tutaj trzeba zrobić... Aha, półpłytki. Pęk. O shit. Dobra, pęk. Pęk. O nie. Tak nic nie zrobimy. Tutaj musimy coś dać. I robimy. Dobra. Aż nie starczyło miejsca. Cholera jasna. Dobra. Trudno się mówi. Tyle na razie mamy, ale może potem, potem się dorobi. Pokażę wam jeszcze ten, który nagrywamy. Która to jest minutka trzecia, czwarta zaraz. Dobra. <clears throat> Pędzimy, pędzimy. Tutaj zrobiłem to z bruku, przedzieliłem na jeden, dwa, cztery części w każdym. Tu tutaj siedzimy, tutaj nawet pokazuje nam, o, tu mamy maturę, chyba maturę to znaczy, że zebrać, ale nie będziemy, no zebrać, ale na razie nie, nie mam po prostu warunków na to zbieranie. Tutaj mamy tomato, grub, trop, coś tam, nie wiem, nie wiem, a to są inne ziemniaczki, to są te z normalnego Minecrafta. Tutaj jest jakieś pies rośnie, tutaj zboże, było zboże takie standardowe, niech rośnie na całe. Eee, tutaj mamy <clears throat> jakieś też bengropy, bengropy, tomato, pes, dobra, nieważne. Eee, są różne. I tutaj mamy mm, chili pepper crop. Nie wiem, co to jest crop. Tutaj mamy marchewki z zwykłego Minecrafta, to ze zwykłego Minecrafta, ziemniaczki, jakieś regro, B. Tutaj mamy takie mm, pojedyncze w słupku. E, a tutaj co mamy? Melonki, tak, melonki i pumpkiny. E, no. Dlaczego to jest po angielsku, jak to jest z Minecrafta normalnego? Nie, jeszcze z tym. Ale mam polski język, nie? Chyba. No polski, po polsku wszystko, dobra. Nieważne. Także teraz już zapraszam do oglądania, bo mi się wydaje, że speed motion tutaj będzie najlepszym rozwiązaniem, żeby was tak nie zanudzić. Dlatego zapraszam.
Skończyłem. G G dla mnie, proszę w komentarzu napisać. E, ponieważ męczyłem się z tym strasznie. Wy mieliście tylko takie urywki mojej roboty. Wystarczyło pół płytek, musiałem zalecieć po nowe. Widzieliście tylko takie urywki mojej roboty, ponieważ e, jakby to powiedzieć, <clears throat> wyszlibyście od razu z tego filmu, bo to było bardzo, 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 bardzo nudne. Tak, e, zajęło mu to nie wiem ile, dwadzieścia minut, może nie całe, nie bez przesady, nie, ale no. E, zobaczcie, co tam macie w lewym, mm, na, w lewym czas. dziewiąta dwadzieścia siedem jest? Nie wiem ile ja, nie wiem ile przed cięciem miałem, ale potem się zobaczy. Sorry, teraz się przeciągałem, bo to ten czas jest rzeczywisty, to nie jest Minecraftowy, tylko to jest rzeczywisty. No i okej. Objąłem sobie tak, yy, tutaj. Yy, ja będę teraz mówił, co tam yy, ten, a wy to sobie tutaj widzicie, co ja zrobiłem. No, także tak, myślałbym, żeby zrobić wejścia gdzieś, chyba w czterech yy, punktach, albo w, no, mi się wydaje, że w czterech miejscach, yy, na cztery, w cztery strony świata, nie? To będzie fajnie wyglądało w miarę, nie? Chyba raczej, no. <clears throat> No. No i to będzie ten. I tylko tutaj będzie zaraz problem, zaraz wam tutaj pokażę, to muszę ściąć. Ładny tutaj mamy terenik do zagospodarowania. Zagospodarowania. What? Nieważne. Patrzcie, tutaj mamy problem, ale to bardzo mały problem, tylko dodatka, nie będzie nic widać. E, no i okej. Tutaj mamy takie zniżenie. Nie chciałem robić tylko tak sztucznie, niech to wygląda bardziej rzeczywiście.
Yy, dobra. Tutaj też mamy taki problem, ale go tak raczej łatwiej, łatwo naprawić, tylko że tutaj będzie... Ale tutaj chyba wiem, co będzie nawet, ale na razie wam nie chcę zdradzać. Yy, Okej. Tutaj mamy... No dalej idziemy. No i tak to wygląda dookoła, już wam pokazałem. Co jest, nie mogę sprintować, aha. <clears throat> Tak tutaj mniej więcej wygląda. Co jeszcze w tym odcinku? Możemy sobie wejście zrobić. A jak trwa odcinek? Dwie minuty i jeszcze... Ojopidyd. Za dziesięć minut. Zobaczymy, zobaczymy. <clears throat> Dlatego sobie możemy te wejścia porobić. Tu mamy domek, nie? Tu jest takie główne wejście, więc myślę, że tutaj, tu, tu, tu będzie dobre. Tylko sobie to rozkopiemy. Nie wiem, jakie jeszcze wejście zrobię. Jakieś sobie wymyślimy. Wejście będzie... A, zobaczymy. Na prosto na drzwi od domku może. Będzie spoko. <clears throat> Dobra, mam. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Płotek zniszczę. No okej, to może być. I tutaj... Tutaj ustawimy sobie pół płytki. Tak mi się wydaje. O, skoczmy do domku, od razu to zrobimy. Przygotujemy. A, jeszcze wam koszu nie pokazałem. Już w poprzednim odcinku był, mogliście zauważyć, może nie. Tutaj składamy śmieci. Dajemy empty i znika. Fajne. To jest jakiś głosik. Słyszeliście? Jak otworzę? I jak yy, zamknę, widzicie? No, fajna rzecz. Ale my tutaj nie o tym, nie o to nam chodzi. Yy, płytki naciskowe zrobię sobie z drewna, tylko że na, ze na zewnątrz na zewnątrz nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo mopki też będą mogli przez to przejść. I no, zobaczę się. Ale, ale, ale mam wizję, nie martwcie się o to. Mam wizję. Dwa, dwa, cztery. O nie, to za mało. Eee, raz, dwa, raz, dwa. To jeszcze osiem zrobić. Dobra. Osiem ma być tych. No, szesnaście. szesnaście przez cztery, no to jest <clears throat> cztery. Spasi konik. Jeszcze te. Jak ja dzisiaj jestem wolny. Zaraz muszę iść psa wypuścić. Biedak siedzi. A niech sobie siedzi. Jak to się robiło? Chyba tak, nie? E. Tak, tak, tak na suwę, nie? Bezsensstwo, bezsensstwo. Ja nie, nawet podstawowej rzeczy w Minecrafcie nie mogę zrobić. Furtka. Cieszę, furtka. A takie jaja.
Takie jaja mówicie? Dobra, to też wam odpowiem. Raz, dwa, trzy, cztery, nie? Bo cz- ale razy dwa. Co to? Razy dwa, czyli to będzie osiem, nie? O nie, starczy mi! E, starczy. Pięć, sześć. Pięć, sześć. Gówno starczy. Yy, pęk, pęk. Furtki mamy sześć, czyli raz, dwa, raz, dwa. Nie, pasi konik, dobrze. Yy, albo i nie. Nie, dwa, Bleh, to jest wyższa matematyka. Nie, no to dwa, dwa, pasi konik. Nie pasi konik. Cztery, zaraz osiem. No to nie starczy mi, no. Dobra, idziemy kimać zaraz. Dorobię sobie tego. Dwie. Czekajcie sobie cięcie, idę się czegoś napić, bo zaraz pęknę. Znaczy pęknę. Ble. Dobra, jestem, jestem. Yy, razem skończyliśmy. Aha, mieliśmy iść. No to idziemy. Aha, a, pamiętacie to? <laughs> Skróty. Nie to, to. Skróty, skróty. Tajemne przejście. Dobra. Robimy. To to trzeba. Bez skojarzeń zboczeńcy. O, shit! Zrobimy sobie od razu jedną rzecz, ale wkurzony jestem, bo znowu trzeba do domku latać. Nie tu, nie tu, tu. O, o, o. On jest bardzo ładny, bardzo ładny, patrzcie. Tu trzeba w ogóle potem... A, zobaczycie. Ja to po odcinku zrobię. I jeszcze tutaj takie coś zrobimy. Gitarę. Okej. Aha, i tutaj w ogrodzeniu nie planuję mieć mobów, tak poświetlam dokładnie wszystko. Tych pochodnie tu jest, brzydkie to jest. Potem tu będą lampy, nie martwcie się o to. <clears throat> Eee, ba, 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 odcinek trochę dłuższy, nie? Ale no trudno się mówi. A gdybym tu jednak dał te płotki? No. No i gitara. Tutaj takie trochę wejście, no tutaj się zrobi coś fajnego, oryginalnego. Tak, nie zgapiamy, nie zgapiamy od nikogo. No i gitara. Tylko że to, tędy też moby mogą wejść. Piszcie w komentarzach, czy znacie jakiś mod, żeby na jakieś coś, jakieś wejście, gdzie moby nie mogą wejść. Tak, wiem, że mogę dać przycisk. Albo tam dawać płytki, ale to jest niewygodne. Dobra, nie, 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 idziemy kimać. Eee, b, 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 Taki trochę odcineczek <clears throat> inny, bo jestem jakiś dzisiaj wesoły za bardzo. Aż za bardzo, no właśnie. No. Pylimy spać. Czas ucieka. A muszę iść. Weekend jest, nie? Sobotka, zadanka trzeba robić. S C. Jo! Jakie fajne. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. No i gitara. Kolejne wejście będzie tutaj. Myślę, że tak będzie spoko. Tutaj, tu, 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 no. Dobra, to będzie. Rozkopiemy. Rozwalimy. Postawimy źle. Boże, jeszcze w dupę, jeża. Trzeba tu uważać. Eee, dobra, tak. Kolejne przejście jest. Jeszcze tylko dwa. Tutaj zacznę chyba robić farmę w następnym odcinku. A czy nie, ale później, no myślę, że już czas. Tu też będzie wejście. Pęk, pęk. Eee, pęk, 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 pęk. Halo. Halo. O, działa. Działa wszystko. No i gitara. Później oczywiście zrobię jakieś dokładne przejście do tego, nie? Ładne, nie? No. Za chwilę jeszcze farmę sobie ogarniemy, ale to już tak na końcu, podsumowując odcineczek, bo nie będę ten, bo teraz was widzicie, jaki jest nieogarnie. No. Pędzimy tam. To przejście zrobimy sobie tutaj, nie? Tutaj już nie wiem, gdzie mam pokopać pod siebie, a gdzie nie, no bo sami widzicie, ile tu jest tych kanionów dookoła. Co ja to zrobiłem, źle obliczyłem, ale patrzcie, no na szczęście. Takie to jest grzeczne, że można zrobić na miejscu. Dobra, zrobione, zrobione. Czyli dzisiejszy odcineczek jest zaliczony. Mm, śmieciu, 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 idź się jobać. Dzisiejszy odcinek mamy jak najbardziej zaliczony.
Yy, wyś-, wyszedł mi spoko. Idealnie to nie powiem, bo żaden mi nie wychodzi idealnie, ale spoko wyszedł. Patrzcie, co się tu porobiło, wszystko urosło chyba. A, podsumowując odcinek, zrobiliśmy sobie mm, super e, ten e, płocik. Mi się podoba. Nie wiem jak wam. Piszcie w komentarzach, co o nim sądzicie, tak? E, I jeszcze co? Ogarniamy sobie farmę. E, co w następnym odcinku? Jakieś mechanizmy bym już planował zrobić. Co to pi? Co za to zrobił? No, zepsuł trochę. Tutaj mamy maturę wszystkie, dobra. Ups. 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 O, jakiś tomatu. O nie, źle to posadziłem. Nie. Jaki za mnie down. Sora. No dobra, trudno się mówi. Tutaj mamy też maturę, wszystko tak. Serio? A tu się prawym klika! Takie jaja, dobra. Ogarniam. Prawym się to klika. Spryciule zasrane, nie? Tu wszystko nie urosło, ale zbiorę wszystko. Bo się nie chce grzebać, nie? No i okej. Mm, w następnym odcinku będzie jakiś mechanizm. Piszcie w komentarzach, wiem, że i tak nie napiszecie, mam za mało widzów i tak dalej, żeby pisać, żeby prosić, żeby pisać w komentarzach, co mam zrobić na tym odcinku, ale no, no proszę was, kto tutaj dotrwa do końca, niech napisze, da kciuka w górę, zasubskrybuje mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobił oczywiście. E, okej. Mm, to mam zebrane. Tutaj patrzcie, jak ładnie urosły nasze arbuzy. I dynie też. E, ogólnie szklarnia widzę, że się wam podobała. Pozdrawiam tutaj Arka. E, tak, pozdrawiam Arka, który <clears throat> ogląda prawie wszystkie moje odcinki. Będziemy z nim prowadzić serię. Um, będę z nim prowadził serię chyba z hardcora. Tak mi się wydaje, że będzie najlepiej. Czekajcie, tutaj mamy pumpkiny. Raz, dwa chyba. Jeszcze nie. O, shit. Co ja teraz zrobię? Gówno zrobię, bo nie mam tego, ale trudno się mówi, potem to się zrobi. Tu też nie mam już. Tak urosły brzydko. No, a trudno się mówi. A zjem sobie teraz arbuza i na to chlebek. O, sraczka zapomniałem. To się robi jak? Prawym też się robi. Tylko że chyba gówno wylatuje. O. Bambo shot. Posadzimy, to się chyba je, ale nie wiadomo. No. To też się tak robi. Radisze też sobie zasadzimy wszystkie. Teraz up. Korny jakieś. Hops.
Nic nie wy... A, Black Roses, brokuli jakiś. Nie wypadło. Ale to, Rajkrop. A, jakieś chyba fajne. O, tu mogę jeszcze. Z brokuli, co ja to robię zawsze. Tu mam jakiś byt, chyba rzodkiewka? Nie wiem. O, kiwi. Dobra. Fajnie to rośnie wszystko. Tak. No nie, no zepsułem. Tu trzeba zrobić skrzynkę z motyką. Dobra. Subskrybuj. No dobra, to potem się pożegnamy. Subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie łapki w górę, napiszcie komentarz jakiś ciekawy, fajny, oryginalny, legalny. Trzymajcie się. Odcinek dłuższy, przepraszam was. I piona.